Cześć wszystkim. Witam wszystkich po dłuższej przerwie. Ale niestety dopadła mnie taka infekcja, że nie byłem w stanie nic robić. Jeszcze teraz nawet nie mam ochoty zabierać się za, za, za model. No ale dobra, do rzeczy. King George piąty. Tak wygląda po pomalowaniu. Pokład górny, no tutaj widać te niestety rufa, śruby, ster. I teraz to tutaj na dziobie. Co ja to tu uciąłem, bo według planów to ma być w całości tu, ale według zdjęć oryginalnych on ma właśnie tylko dotąd. I nie, nie na wszystkich zdjęciach to jest. Nie, nie wiem, co to jest w ogóle, do czego to służy. <clears throat> Także ja to uciąłem. No i to tak wygląda z przodu, od dziobu. No. Tak wygląda dno. <clears throat> Z daleka to fajnie wygląda, ale z bliska to już gorzej. O. Tutaj te łączenia. No i to też mi tutaj nie wyszło, bo mogłem to odciąć tutaj, odciąć to i najpierw przyklejać to i to tutaj, też odciąć tu, a dopiero ten paseczek u góry. A ja tego po prostu nie odcinałem, tylko tak zagiąłem. No i wyszło jak wyszło. Tutaj jest troszkę wgłębienie, no ale dobra. Nie ma co w ogóle mnie <clears throat> jakiś szał napadł, bo się wziąłem za Panzer sześć Tiger, ale to zrobię w następnym, w osobnym filmie. Stoi na razie wszystko, bo nie mam ochoty na klejenie. To ma właśnie przygotowane już do nadbudówki dziobowej. No może za parę dni coś ruszę z tym, ale nie wiem. Na razie nie mam w ogóle podejścia do tego.
Tutaj są na kotwicę, znaczy na te, na łańcuchy. Na kotwicę to tutaj są. No i tak się prezentuje, może z góry zrobię w całości. No to tak, no z daleka to fajnie, ale z bliska już gorzej. Tak się prezentuje dno. To już pokazywałem. Rufa. Może tak do światła. O, o, będzie trochę lepiej. Do światła. O, już widzę, że będzie trzeba coś tu podkleić, bo sobie złamałem. O, tu. Dobra, wikol pójdzie w ruch. No to tyle na razie, co bym miał do pokazania. Pozdrawiam.